Siemano Tomek.
Brak pulsu, ciśnienie 0 na 0, brak reakcji źrenic i odruchów.
Zanim przesłuchasz tego dissu i poczujesz się źle, weź najpierw przemyśl, czym jest prawdziwy hip-hop, bo ty do hip-hopu nie należysz.
Temperatura ciała 21 stopni.
A, żebyś nie przysapał, tak, to jest instrumental Słoń Roberta.
Co to znaczy? No właśnie. Formalnie nie żyjecie. Ale jesteście świadomi, więc nie wiemy, co się dzieje.
You saying we're dead?
Jesteśmy martwi? Tego nie powiedziałem. Martwi nie ruszają się i nie rozmawiają.
Nawijasz, że szukasz siebie, lepiej poszukaj za rogiem. To nie mnie rozbierali, tylko u ciebie stary robił patologię. Seplenisz się na majku, jakbyś miał trzy chuje w mordzie. Witamy cię śmieciu na wojnie, możesz mi mówić od dziś lordzie. Stanę się jestem oprawcą, będę powtarzał to co dzień rano. Wywołując wojnę, wystawię się sam na strzał w kolano. Powiedz, co to za chujnia, którą napierdalasz w swojej komorze. Jesteś tak sławny i lubiany, no propsy dla ciebie, aktorze. Wypierdalam cały czas, jak Rambo serią z karabinu. Ty napierdalasz tak, jakby wyjęli ci jaja z odbytu. Zdisowałeś Jacoba, poszło ci prawie jak spłatka. Teraz siedzisz cicho, bo próbujesz wyjść z tego całego jebanego bagna. To narkoskwarna, swoim ostrym niczym sekator stylem. Ciebie jak byłeś mały, starzy karmili najwidoczniej propylem. Atmosfera jest napięta jak gacie twojej szpetnej siostry. Twój poziom na wiki Dixie, uwierz mi, jest mega żałosny. Twoje Hot 60 jechane, które miałem na hardcora. Tak naprawdę tekst czytałeś, jebano watu z monitora. No co mam powiedzieć? Taka jest prawda, Tomek. Nie nadaje się do hip-hopu, lepiej to zrozum. Niszczy to dno, które nazywa ziomek hip-hopem. Może skoczyć na chodnik, niczym Otylia na bombę. Usuwam chwasty nożem, to jest moje narzędzie mordu. To był ostatni diss, ostatnia z twoich dzisiejszych tortur. Niszczę to dno, które ziomek nazywasz hip-hopem. Może skoczyć na chodnik, niczym Otylia na bombę. Usuwam chwasty nożem, to jest moje narzędzie mordu. To był ostatni diss, ostatnia z twoich dzisiejszych tortur. Nie potrzebuję wsparcia, sam zjadę całą twoją armię. Compton Records to dla mnie tylko mięso armatnie. Zmielę was dokładnie, wasze głowy ozdobią mój tron. Mój wers równa ci kość nosa, siekierą równo od trzon. Powiedz swojej ekipie, że nie należę już do rap gry. Wchodząc do nich, przekreśliłeś ich wszystkich już na straty. Maskuj się dalej, udając wielkiego frajera rapera. Każdy pierwszy lepszy łak ciebie namiał człowieku ściera. Jestem tym, który uświadomi ci, że jesteś chuja dzisiaj warty. Powróciła bestia i będę bronił Majka jak pitbull za żarty. Ta. Koniec mojego dissu, Tomek. Idź teraz popłakać. Niszczy to dno, które nazywa ziomek hip-hopem. Może skoczyć na chodnik, niczym Otylia na bombę. Usuwam chwasty nożem, to jest moje narzędzie mordu. To był ostatni diss, ostatnia z twoich dzisiejszych tortur. Niszczy to dno, które nazywa ziomek hip-hopem. Może skoczyć na chodnik, niczym Otylia na bombę. Usuwam chwasty nożem, to jest moje narzędzie mordu. To był ostatni diss, ostatnia z twoich dzisiejszych tortur. Skurwysynu. Pozdro, sadysta.